Mijam Bramę Krakowską, idę na Starówkę. Uchylam portfel, mam w nim ponad stówkę. Spaceruję wolno, za niczym nie gonię. Tuż obok gra muzyk na saksofonie. Futerał rozwarty, w nim datki różne, banknoty, bilety, czeki podróżne. Na jakąś dyszkę wtem się zdobyłem. Tak mnie wytrąbił, że się przestraszyłem. Z bananem na ustach żeśmy się rozstali. Zdrowia, szczęścia życząc, gdy się żegnali. Wkraczam na rynek oparami jadła wonny, którym to włada Trybunał Koronny. Dostojną powagą z siebie emanuje, wielką dumę z Lublina teraz w sobie czuję. A czy wiecie, że w nim sądziły się szlachciury o przeróżne sprawy, o byle bzdury? Szlachcic będący wtedy na zagrodzie bywał to równy nawet wojewodzie. Wesoło bywało, weselej niż teraz. Tęsknotą wspominam tamte czasy nieraz. Z zapisków historii powszechnie wieści znana, nie tylko ustnie przekazywana. Waćpan mopanie wymienili się grzęściami, dochodząc sprawiedliwości ścięli się szablami. Jedno cięcie z prawa, drugie to z lewa. Pół wąsa odpadło, jasna cholewa. W duchu ten z półwąsem do siebie: mo panie, pierzcham, bo czas, choć na pół honoru ratowanie. Z dziejów historii wracajmy do teraz. Na Starym Mieście bywam to nieraz. Uwielbiam ten klimat, jego nastroje. Gdy to otwiera szeroko podwoje, wtedy to nagle człowiek w innym świecie się znajduje. Radość z beztroski, luzu w se czuje. Kolejne ogródki kawiarniane przemierzam. Brak wolnych miejsc, aż nie dowierzam. Wtem widzę stolik dwuosobowy. Przy nim elegancka pani, kapelusz koronkowy. Zwiewna kreacja w pastelowych kolorach. No z wejścia to widać, że pani bardzo stylowa. Podchodzę, pytam, czy mogę się przysiąść, z uśmiechem na ustach, ależ oczywiście.